Cześć, mam na imię Tomek, mam trzydzieści sześć lat. Od ósmego miesiąca życia choruję, walczę z chorobą. Mimo problemów zdrowotnych i nie tylko, wydaje mi się, że fajnie przeżywam to życie, bawię się, wykorzystuję je na maksa, sprawia mi frajdę, a jestem taki zwariowany. Nawet w tym momencie się śmieję, gdzie czekam na przeszczep płuc, a taki chyba pozytywnie zakręcony. Mm, może dzięki życzliwości ludziom, które, którzy ostatnio bardzo dużo mi pomagają, nawet nie wiedziałem, że mam tylu znajomych, fajnych, którzy wspierają mnie też psychicznie. No i czekamy na, czekam na pozytywne zakończenie mm, tej całej walki i mam nadzieję i wiem, że jeszcze dużo więcej pozytywnych rzeczy usłyszycie o mnie. Jak najbardziej. Wydaje mi się, że są potrzebne, bo nawet na moim przykładzie na pewno wsparcie finansowe, które uzyskałem od Was i mogłem sobie zakupić taki sprzęt, gdzie teraz możemy sobie, nie wiem, widać, Bartku?
Czekaj, jeszcze musisz przechylić. O, powoli. Widać, tylko że...
Mhm.
O, dobra, teraz widać.
Właśnie. Mogę sobie gdzieś tam pojechać na coraz dłużej z domu do znajomych, ale też przede wszystkim wsparcie takie psychiczne, pomoc, gdzie zaangażowanie dzieci, które latały uśmiechnięte, kurczę, robiły to widać z chęci, potrzeby serca, nie bo ktoś kazał. Dużo jest takich osób, właśnie dużo rozmów mm, z uczestnikami właśnie projektu, gdzie można się wygadać, opowiedzieć o swoich problemach. Właśnie bardzo fajna grupa, bo osób, dzieci, bo słuchają to z zainteresowaniem tego wszystkiego. Wydaje mi się, że bardzo mało jest nagłaśniane, nagłaśniane takie problemy dla osób niepełnosprawnych, gdzie, gdzie, gdzie dzięki właśnie pomocy osób, takim, takim projektom może, Yy, możemy egzystować fajnie, uzyskać pomoc. Jest to nagłaśniane, może dzieci nie są świadome, jak ważne jest poderwanie uśmiechu, właśnie zorganizowanie prostych jakichś yy, zbiórek, akcji na, na osoby niepełnosprawne, żeby nie zostawić takich, takich osób samych sobie, nie? I jak najbardziej uważam, że powinno być więcej takich akcji, bardziej nagłaśnianych i, i chyba tyle. Moim zdaniem, co nauczył dzieci taki projekt. Wydaje mi się, że kiedy mnie poznały, może część osób mnie znała, osób z widzenia, ze słyszenia, ale kiedy mogliśmy porozmawiać ze sobą w cztery oczy, nawet w sensie postać koło siebie, przekonały się, że takie osoby wcale nie są gorsze, że to nie jest nic złego podejść, zapytać, czy, czy, czy wszystko ok. Czasami dużo osób boi się takich osób. Po prostu też przez niewiedzę, przez, przez to, żeby nie urazić takiego człowieka, mijają go po prostu.
Mhm.
Też to jest krępujące w obie strony, bo my nie lubimy, żeby kiedy odbiera się nas jako przez litość, przez współczucie, a to nie o to chodzi, bo właśnie mówię, każda choroba, każdy przypadek jest inny i, i my wyglądamy inaczej, osoby zdrowe inaczej nas postrzegają, my inaczej ich odbieramy. I właśnie mi się wydaje, że przez, przez te akcje, które mieliśmy okazję wspólnie tutaj przeprowadzić, przez rozmowę, to te dzieci, ta młodzież właśnie bardziej się zżywa z takimi osobami niepełnosprawnymi, że wiedzą, że my potrzebujemy pomocy, bo nie, nie powiem, że damy sobie radę w tym ciężkim takim okresie, czasach dla nas. Jesteśmy zdani właśnie na pomoc osób drugich. Trzeba rozmawiać o tym jak, jak najwięcej i myślę, że właśnie w naszym danym projekcie osoby, które znały mnie gdzieś właśnie ze słyszenia, z widzenia, wiedzą, że jednak nie jestem taki zły, że ta choroba gdzieś tam, mimo choroby, jestem gdzieś tam pozytywnie zakręcony, traktuję Nie za poważnie, w sensie mam oczywiście problemy, <clears throat> ale, ale można podejść jak do normalnego, zdrowego człowieka, porozmawiać z nim, pożartować, pośmiać się, powygłupiać. Mi to dało straszną frajdę. Myślę, że i tym dzieciom, młodzieży, przepraszam, też im dało frajdę i, i mówię, z niektórymi gdzieś już mijając się, jest dzień dobry, cześć, także, także jak najbardziej myślę, że oswoiło ich to z takimi, z taką myślą. Chorzy nie znaczy gorsi.
No. Okej?
Okej.
Integracja.
Pomoc.
Dmuchańce. Zabawa.
Miła atmosfera. Rowery. Rajd.
Atmosfera.
Pomoc. Zabawa.
Rajd. Pomoc. Zaangażowanie.
Dobra zabawa.
Atmosfera.
Miękka trawa.
Zabawa. Zabawa.
Współpraca. Klimat.
Prezenty.
Tytuł. Ciastka.
Przeszkody.
Mleko.
Atrakcje.
Tor.
Pomoc.
Tor.
Pomoc innym.
Gry. Zabawa.
Integracja.
Zabawki.
Nauczyłem się współpracy z ludźmi.
Ten projekt nauczył mnie współpracy, kreatywności i kontaktów z innymi ludźmi.
Ten projekt nauczył mnie pomagania innym.
Zintegrowałam się z ludźmi.
Dowiedziałam się, jak to jest prowadzić grupę rowerową. Dzięki projektowi nauczyłam się współpracy w grupie, która przynosi mi wiele radości.
Dzięki projektowi nauczyłam się, jaką radość sprawia pomaganie innym.
Dzięki udziale w projekcie yy...
No nie!
No nie, nie wierzę! Nie, no, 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 nie.
Projekt nauczył mnie, że warto jest wspierać takie inicjatywy.
Ponieważ lubię pomagać ludziom.
Chciałam w jakiś sposób wesprzeć Tomka.
Chciałam pomóc Tomkowi.
Ponieważ pomaganie ludziom jest ważne.
Eee, chciałam nauczyć się nowych rzeczy. Ponieważ wcześniej nie miałam okazji wziąć udziału w takich inicjatywach charytatywnych.
Pomaganie ludziom wydawało się bardzo ciekawym pomysłem.
Ponieważ warto pomagać.
Ponieważ sprawia mi to radość.
Sprawia mi to radość i dzięki temu mogę sprawić radość innym.
Sprawia mi to radość.
Bo to jest fajne.
Bo życie jest zbyt krótkie, żeby spędzić je przed telewizorem. Bo pomoc przynosi mi satysfakcję.
Bo nic mnie to nie kosztuje, a mogę coś zdziałać.
Bo lubię pomagać. Bo lubię, po- bo lubię pomagać.
Zrobiliśmy to dla Tomka!